Dzień dobry, moi drodzy, zapraszam Was na największy w historii tego kanału opening i na największy w historii tego kanału giveaway. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Pokewave, link do ich sklepu znajdziecie w opisie. To właśnie od niego będzie Ultra Premium Collection Box, który trafi do Was. Więcej o konkursie pod koniec filmu. A na początek proponuję otworzyć, zobaczyć, co jest do wygrania. Czyli otworzymy sobie jeden premium, Ultra Premium Collection Box. Ja wezmę ten, odłożę dla Was, a ten otworzę sam. To jest wielkie bydle nie mieszczące mi się w kadrze, jak Sebastian Szymański. Taki piłkarski żart. Kto załapie, ten załapie, a kto nie, no to sorry. Sorry, ale muszę o czymś gadać w trakcie otwierania tego boksa. Znaczy mogłem ten fragment wyciąć, ale postanowiłem zapełnić go swoją bezsensowną gadaniną. Taka folia, taki box i zobaczcie, jak on się otwiera. Najpierw schodzi to, a potem mamy coś takiego. Cyk! I tu w środku są trzy szufladeczki. Trzy szufladeczki, które prezentują się w ten sposób. Przedstawiam je wam do góry nogami. I wyciągam z pierwszej szufladki od prawej strony. Co następuje? Co? Kogo witam, kogo goszczę? Złoty Pokeball, zaraz go otworzę. Złoty Pikachu V. Wiem, że są hardzi kolekcjonerzy, zbieracze, którzy takich rzeczy nie otwierają, trzymają w foliach. Ja lubię, żeby takie rzeczy były w albumie. Powinno być 18, zdaje się. A może 17? 17 boosterów z Celebrations. To też zaraz o tym powiem więcej. Druga szufladeczka to są cenne karty metalowe i jest Pikachu, którego od razu wyciągam z tego. Fajny, taki dociążony chłopak. Prezentuje się tak. Ten szlif idzie w taką promienistą gwiazdę. I on wędruje do koszulki, chociaż to i tak jest taka wielka bestia, ale... Wielka, ciężka bestia, ale niech sobie wyląduje w koszulce. I co ciekawe, PSA powiedziało, że oni już nie będą więcej oceniać tych metalowych kart. Bo drugą z nich jest Charizard, który miał problemy z dostaniem 10 na 10, zdaje się, i niewiele jest takich kart. Mimo iż to jest metalowe, to jest ciężkie, to jest naprawdę ciężki kawał żelastwa. Znaczy dobra, no to wiecie, za hantla to nie porobi, ale jest cięższe niż wygląda. Taka przypinka znajduje się tutaj jeszcze.
I coin, który jest równie ciężki. Ja sobie coina wyciągnę z tej folii. Ten coin mi się podoba. Jest srebrno-złoty. Mój daltonizm podpowiada mi, że to jest kolor srebrny. Ale może wasz wzrok podpowiada lepiej. I ostatnia rzecz w tym, ostatnia szufladeczka, to są inne boostery, inne takie. I kodzik, proszę bardzo, kodzik jest dla was. Inne takie boostery, które zaraz sobie przejrzę. To jest już wszystko, zdaje się, to już jest puste. Tak, przedstawiam, nic tu więcej nie ma. Jest taka... A! I tu jest mój błąd, misplay. Bo jest książka. Ale no, książkę będziemy oglądać. Jak ci się nudzi, to weź poczytaj książkę. Nie no, aż tak, to mi się nie nudzi. Także na razie to odkładam, szufladeczki odkładam. To odkładam, szufladeczki odkładam. Metalowe Pokemony odkładam na górę, one się będą świecić. Otworzę sobie najpierw to z tych folii. Pikachu V, złoty. Zaszczytne miejsce w albumie w kolekcji Pikachu zajmie, zdecydowanie. Tak się prezentuje chłopak. Po czym poznaję, że to chłopak, bo ma ogon. Taki. Dziewczyna Pikachu ma inny ogon. I to już nie jest, to jest jak coś to nie jest metalowe, to jest lekka, zwykła karta. I Pokeball. Też złoty. Nie wiem, czy chłopak. Nie mam pojęcia, jak to rozpoznać wśród przedmiotów. Cyk. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Pokeball złoty. Ładnie się świeci ta karta. Nie wiem, nie sprawdzałem, ile dokładnie są te promki warte, ale stanowią sporą część ceny tego boksa. Jakie mamy dodatkowe boostery? 3 Chilling Reign, Battle Styles, 3 Vivid Voltage i Darkness Ablaze. I ja proponuję zacząć od tego, co nas nie interesuje w ogóle, czyli inne takie boostery. I tu oczywiście chcę trafić jedno wielkie nic, żeby z tamtych było lepsze drop, bo to tak działa oczywiście, moi drodzy, że jak z tych się trafi nic, to z tamtych się trafi dobrze. Dobra. 4 za 2. To jest Chilling. Galarian, Farfetch'd, Porygon, Heracross, Sobelek, Inkay, Energia, Lairon, Uniform, Aggron i Elektrod złoty! No dobra. Zrobiło się złoto. O kurcze. Nie chciałbym, żeby ten Elektrod był najdroższą kartą, którą trafiłem dzisiaj. Jednocześnie to jest mój drugi złoty Elektrod. Wow. Ej, jestem pod giga wrażeniem.
W tym momencie youtuberzy lubią powiedzieć, tego się nie spodziewałem, ale ja się spodziewałem, bo wiedziałem, że złoty Elektrod jest w secie Chilling Reign. 400 IQ, moi drodzy. Spodziewajcie się kart, które można trafić w secie. A to psztyczek w stronę innych. Ja się lubię przypierdzielić, widzicie. A to takie jest. Wszystko z przymrużeniem oka, język polski. Derling, coś tam, Furfrou, takie rzeczy, Scroll, Melony bardzo grywalna, Lyron, no i wieloryb, Mors, Foka, jeleń.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Wiecie, o co chodzi. Wita się z nami Furfrou. To dalej jest Chilling Reign. Furfrou, Frufru, Winipede, jakieś tam rzeczy. Lucky Energy, Pancerz, Fluffy, Sal, Cilio, Cilio? Saleo, Saleo, Saleo i Agro. Pojedynczy Battle Styles, tak, tu nie będzie więcej. No to tutaj trafiamy. Jednak to już jak tutaj mają być dropy, to daj mi Urshifu, VMAXa, Rainbow jakiegoś najlepiej. Widzę, że tu jest kod w drugą stronę. Pięknie, system pakowania paczek jak zwykle nie działa. Murkrow, Yamper się cieszy z Pokebolem w paszczy. Ten, takie coś, Luxio. No Rapid Strike jest, ale czy to o takiego Rapid Strike'a chodziło? Nie holo Stonjourner. Lećmy dalej z tematem. Vivid Voltage. Ten się wyjątkowo łatwo otworzył. No to co, w którą stronę jest ten kod teraz? Zgaduj, zgadula. W T, dobrze. Pyk. 4 za 2. Seedot. Phanpy. Szupecik. Poochyena. Voltorb. Energia. Galvantula. Swillow. Lickstaff. Tej karty nawet nie widziałem na oczy. Jest tak słaba, że jej nie widziałem na oczy, albo nie pamiętam. Yanmega i Galarian Perrserker. Nieholograficzny, chociaż ciekawy. Ten pierwszy atak ma ciekawy. Możecie sobie zatrzymać i go przeczytać. Bo ja się spieszę, bo tu jest dużo rzeczy do otworzenia i nie chcemy, żeby to trwało pół godziny. Nie śpimy, otwieramy. Vivid Voltage, Phanpy nas wita, Jan ma. Co ma ten Jan? Nie wiem, nie pytajcie się mnie. Heroes Medal, może ma złotego Elektroda. Beedrill, nie holo. Lećmy dalej. Vivid Voltage.
Vivid Voltage. Jak dużo dobrych rzeczy uda się wydropić z całego produktu? Na razie jest jeden dobry drop. I reszta to są zielone kody. Arokuda, Nincada. To wygląda jak wsza we włosach. Czujecie? Nie, lepiej nie czujcie. Rockruffik, Stunfisk, Sableye, Cramorant, Coating Energy, Reverse i Manectric. No to ten jeden z Darknessa może coś przyniesie. Nierówno wycięty jest sam booster, sama folejka. A jak reszta? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że złą stroną kodzik. No pewnie, że tak. No bo dlaczego by nie? Spinarak, Panpour, Diglecik, Jiggly Jiggly, Rowlecik, czyli tu nic nie będzie, tak? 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 Scizor V. Z zielonego kodu, moi drodzy. No i ktoś mi powie coś na ten temat, czy Pokemony robią w życiu dobrze, czy niedobrze. Czy kontrola jakości wygląda dobrze, czy niedobrze. Scizor V, Scizor V, czy jak to woli. No dobra, to co? 17 sztuk. Trafiamy Blastoise'a, Venusaura i idziemy do domu. Wszystkie startery, bo już wcześniej trafiłem Charizarda. Chociaż Venusaura? Nie, nie trafiłem chyba. Nie trafiłem. Tu bez przekładanki, bo tu ten kodzik i tak jest na końcu. Nie ma sensu moim zdaniem tego robić. Zekrom, Reshiram, Rapująca Lugia i Flying Pikachu VMAX. I to nie jest drop, Flying Pikachu VMAX. To nie jest drop, moi drodzy, bo to się trafia tak często, że to i tak ani to grywalne, ani drogie, ani fajne. No może trochę fajne. Fajne to jest za pierwszym razem, jak się trafia. Ale takich Pikachu latająco surfujących trafia się tutaj giga dużo. Palkia! Dialga! Blastoise! Bang, bang, bang! Blastoisik i Mew! Grywalna karta, elegancko. Ja będę trzymał się tego, że Mew jest grywalny. Proszę bardzo, Blastoisik, jeszcze tylko Venusaur i mamy komplet starterów. Cyk, cyk. No to to jest dropik. To jest dropik, moi drodzy. I to jest dropik. Tak ja mogę żyć. A przed nami jeszcze chyba 15 boosterów, to były dwa. Także dużo potencjalnego szczęścia. Xerneas i Yveltal, Cleffa i Zamazenta V. Kolejna karta. Wszystkie te karty z tego starego, z Legendary Collection mnie cieszą w sumie. Każda taka karta jest fajna. Cleffa, proszę bardzo. Zamazentka, niech będzie. Będzie widać, że więcej trafiłem dobrych rzeczy. Cóż to Zamazentka taka taka mówiąc szczerze. A teraz Reshiram, Ho-Oh, Lugia, Lunala, I kodzik. No, zdecydowanie najgorszy booster dzisiaj. Dobra, czyli jeszcze 13 boosterów przed nami. I kolejny Celebrations. Wita nas Kyogre. Kyogre, Kyogre, Graudonik, Rapująca Lugia i Profesor Research. No ładne, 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 ale mam już playset tych researchy, także... Szkoda, że nie wcześniej, można by powiedzieć, to bym nie kupował ich. No ale dobra. Dobre i teraz. Może się z kimś wymienię. Albo coś. Groudon, Kyogre, Cosmog i Mew. Kolejny grywalny Mew, dzień dobry. Witam serdecznie. Nic nie warty, co prawda, no ale jest. Ale jest. Lecim dalej na Szczecin. Palkia, Zekrom, Imposter, Profesor Oak i Flying Pikachu VMAX. Mówiłem, że te flyingi będą się trafiać w dużej liczbie, ale Imposter. Zobaczcie, jaki ładny Imposter. W Among Usa gra Imposter, czy nie gra? I Flying Pikachu VMAX. Jak do dziecka zacząłem gadać, co? Trochę? Trochę? Coś takiego? Taki vibik? Lećmy dalej. Lećmy dalej. Lugia, Kosmoem, Groudon i Zacjanik. I Zacjanik. Ten Zacjanik też taki nieszczególny. Ten Zacjanik niestety też nieszczególny. Go next. W takim razie. Na dobre dropy poproszę. Na dobre dropy z Legendary Collection. Graudonik. Ho. Rocket Admin, proszę bardzo. Kolejny drop z Legendary. Bardzo ładnie. Niezbyt szczególny, ale jest, jak to mówią. Jak to mówią. Jest, moi drodzy. Ten booster jest uparty, ale ja jestem bardziej uparty. Kyogre, Cosmog, Rapująca Lugia i Profesor Research. Holo, bo to wszystko jest holo. Chociaż tyle to jest takie nagrody pocieszenia, nie? Next. Lugia, Zekrom, Palkia i Mew. No spoko, dużo jest już tych Mew, także już mnie tak bardzo nie cieszą jak na początku. Myślałem, że one będą się rzadziej trafiać w tym secie, ale nie trafiają się tak rzadko. Graudonik, Yveltalek, Reshiram, dzień dobry! To jest ładna karta. I Lunala. To jest ładna karta. No proszę, cyk.
In real wygląda lepiej niż jak na obrazkach. Fajniej się zmieni, jeszcze wam pokażę. Tak się mieni. Cyk, jakby taki w śniegu był. Albo sygnał by przerywało w telewizji, wiecie, o co chodzi. Następnie wita nas Ho, rapująca Lugia, Groudon i gruba Pikachu. Grubaczu. Tego się też trafia dużo. Ale dzisiaj tylko jeden jak na razie. Spodziewałem się ich na pęczki. Go next. Go next. Reshiram. Ho. Lugia i Surfing Pikachu VMAX. Mówiłem, że się będą trafiać. Będę powtarzał przy każdym, że mówiłem, żeby wyszło, że ja mam rację. Surfing Pikachu VMAX. 3 boostery do końca. 3 boostery. Cyk. Proszę bardzo. Venusaura jeszcze poproszę. Veno Veno. Dialga. Kyogre. Xerneas i Zacianik. Tylko Zacianik. No dobra, no dobra, no i tyle. No i co? No i co? No i Zacianik. Next. Next. Next, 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 next. I Yveltal nas wita. Dzień dobry, panie Yveltalu. Kyogre, Ho, no i Solgaleo. No to daj coś. Ostatni boostrze. Ostatni boostrze. Venusaur. Venusaur incoming, moi drodzy. Venusaur incoming. No tu jest Yveltal, dzień dobry. Reshiram i Here comes Tom Rock Team. Rocket. I Zacianik. Też spoko. Z Legendary Collection wszystkie dropy mnie cieszą. Bang. Podsumowanie trafień. Najgrubsza kupka trafień chyba w historii. Najcięższa na pewno, bo są te dwie metalowe. Wziąłem je sobie tutaj. Here comes Tom Rocket. Zacian, Zacian. Surfing Pikachu VMAX. Pikachu. To jest fajne. Here comes Tom Rocket. Kolejny Zacian. Latający. Imposter elegancki. Zamazenta. Cleffa bardzo ładna. Blastoisik najlepszy drop chyba dzisiaj. Chociaż zawiesiłem głos, no bo jest jeszcze Electrode. Moi drodzy, to jest też dobry dropik. Złoty Pokeball, złoty Pikachu V, to nie są dropy, bo to są promki, tak samo jak te metalowe karty. Dobra, przechodzimy do konkursu. Do wygrania jest to Ultra Premium Collection Box od sklepu Pokewave plus dodatkowe nagrody ode mnie za wyróżnione miejsca. To jest pierwsza nagroda. Co musicie zrobić, żeby wygrać w tym Konkursie. Trzy proste kroki. Dwa są bardzo proste, jeden jest troszeczkę bardziej skomplikowany. Pierwszy to jest subskrypcja, ponieważ jestem zachłanną świnią. Po drugie to jest like pod tym filmem, ponieważ jestem zachłanną świnią. Po trzecie to główny punkt programu. Musicie na adres dominiktcg1@gmail.com, który jest w opisie, zobaczycie sobie. Musicie wysłać mi swoją kartę Pokemon. Możecie ją narysować, możecie wymyślić sobie jakąś nową i wrzucić do generatora kart. Postaram się coś znaleźć i podlinkować wam w opisie. Możecie ją wydrukować na drukarce 3D, wysłać zdjęcie. Możecie zrobić miliard różnych innych rzeczy, co będzie punktowane najbardziej. Jej wykonanie, humor, no i sama taka ogólnie pojęta ciekawość karty. Na zgłoszenia czekam do 31 grudnia 2021, czyli macie na to cały miesiąc, nie cały miesiąc, prawie cały miesiąc. I ktoś sprawi sobie prezent noworoczny. To jest główna nagroda Ultra Premium Collection Box, ale dodatkowe nagrody, wyróżnienia za ciekawe prace, nagrody funduję ja w postaci kart, w postaci różnych gadżetów. Myślę, że nagrodami się nie zawiedziecie. Szczególnie tam. Innymi może, ale raczej nie. Trzymajcie się. Powodzenia wszystkim. Pamiętajcie, wysyłajcie mi te zgłoszenia na adres i ja się z wami dzisiaj żegnam. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!